Witajcie moi drodzy. Dziś porozmawiamy o niedostępności emocjonalnej oraz o poczuciu winy, bo te tematy często idą ze sobą w parze. Natomiast zanim zaczniemy, kilka pytań wprowadzających dla Ciebie, takich pytań refleksyjnych. Zastanów się przez chwilę, czy w ten sposób czujesz się czasami w związku. Wyobraź sobie taką sytuację, że zaczynasz ważny temat. Ważny dla Ciebie, związany z Waszą sytuacją w relacji. A on znowu milczy. On znów się wycofuje. On znowu unika tej ważnej rozmowy. I teraz postaraj się wczuć się w swoje emocje w takiej właśnie sytuacji. Czy czujesz właśnie, że znowu zrobiłaś coś źle? Czy zastanawiasz się, dlaczego on się tak dystansuje? I czy pomału czujesz, że to jest twoja wina? Że znowu zaczynasz się zastanawiać, gdzie popełniłaś błąd, gdzie było to potknięcie, gdzie mogłaś się zachować zupełnie inaczej, ale jednak tego nie zrobiłaś. Jeżeli w ten sposób czujesz się nadmiernie odpowiedzialna za trudności w związku, to myślę, że ten film jest dla ciebie, ponieważ niestety, jeżeli mamy do czynienia z niedostępnością emocjonalną, często bierzemy na siebie zbyt wielką winę. I to poczucie winy jest pewnym mechanizmem, które w jakiś sposób jeszcze bardziej i głębiej wpędza nas w taki związek z osobą emocjonalnie niedostępną. I kiedy nauczymy się rozpoznawać takie poczucie winy, które niestety jest w nas wymuszane, które jest związane z nie- emocjonalną niedostępnością, to będziemy wiedzieć, w jaki sposób następnym razem się zachować, a to jest bardzo ważne z perspektywy tego, że nie da się uratować związku z osobą niedostępną emocjonalnie, kiedy walczysz o ten związek w pojedynkę, a walczysz o niego w pojedynkę, bo myślisz, że to wszystko jest twoja wina. I tu zastanów się nad jeszcze jedną rzeczą, bo może znasz to uczucie, że niby między wami jest wszystko w porządku, ale jednak czujesz, że czegoś w tej relacji brakuje, że brakuje pewnej więzi, pewnej głębokości tej relacji, pewnej otwartości, że brakuje pewnego luzu, bo tak często czujesz się całkowicie spięta, ponieważ analizujesz każde swoje słowo, każdy swój gest, no bo właśnie to wynika z takiego nadmiernego przeżywania poczucia winy i dlatego tak bardzo skupiasz się na tym, co masz w swojej głowie, a nie możesz po prostu prowadzić relacji z drugą dorosłą osobą. I kiedy zaczynasz ważną rozmowę, to czasami kilka razy zastanawiasz się, w jaki sposób najłagodniej tą rozmowę zacząć. Kiedy proponujesz osobie niedostępnej emocjonalnie taki wspólny czas, który ma przygotować grunt pod taką ważną rozmowę, taka osoba często się wycofuje. Woli oglądać serial, woli scrollować, woli robić cokolwiek innego, niż spędzić z tobą taki prawdziwie jakościowy czas. I kiedy już w końcu masz w sobie odwagę i pytasz się, bo boli cię to na poziomie emocjonalnym, pytasz się wprost, co się między nami dzieje? Czy czujesz, że oddalamy się od siebie? To są ważne pytania, ale też bardzo trudne, bo jeżeli masz w sobie już dużo poczucia winy, to pewnie zanim te pytania zadałaś, bardzo mocno się nad nimi zastanawiałaś. Próbujesz to zrobić w jak najbardziej delikatny sposób, ale efekt zazwyczaj jest ten sam. To jest podsycanie twojego poczucia winy. Kiedy mamy do czynienia z osobą niedostępną emocjonalnie i zadajemy tak trudne pytania, co się dzieje, oddalamy się od siebie, czy czujesz to, że się od siebie oddalamy, najczęściej słyszysz atak w swoją stronę. I to są słowa typu znowu przesadzasz, znowu wyolbrzymiasz problemy, znów zaczynasz tą nieprzyjemną rozmowę i psujesz tą atmosferę, którą między nami, która między nami była. Albo osoba niedostępna emocjonalnie ciągle szuka pretekstów do tego, żeby powiedzieć: ja nie chcę o tym rozmawiać. Nie mam dziś do tego głowy, jestem zmęczony, nie mam chęci na taką dzisiaj rozmowę. Tylko że ta osoba często nigdy nie ma tej chęci. I niestety, kiedy na te swoje ważne słowa słyszysz od razu atak, słyszysz pretensje, to zaczynasz przyglądać się jeszcze bardziej sobie. I niestety w wielu sytuacjach zaczynasz doszukiwać tej winy ponownie w sobie. A może ja za dużo oczekuję, może za dużo wymagam, może faktycznie ze mną coś jest nie tak, że sobie siedzimy, a ja zaczynam takie trudne tematy. Ale jak masz ich nie zaczynać, skoro czujesz, że czegoś w tym związku brakuje? Czujesz to napięcie, które jest między wami. Osoba niedostępna emocjonalnie nie czuje tego napięcia, a ty je doskonale czujesz, bo wiesz, że to tylko ty inicjujesz pewne rzeczy w tej relacji, że to tylko ty dbasz o tę relację, a osoba niedostępna emocjonalnie chce mieć właśnie bardzo lekką, przyjemną relację, w której nie ma miejsca na trudne rozmowy. Bo taka osoba przez swoją niedostępność emocjonalną często oczekuje tego, że to ty domyślisz się wszelkich potrzeb, że to ty domyślisz się wszelkich emocji i że to ty przejmiesz pełną odpowiedzialność za tę relację. I niestety, kiedy po takiej próbie rozmowy Pojawia się atak, pojawiają się pretensje. Kiedy zaczynasz w swojej głowie to wszystko analizować, wtedy bardzo często przepraszasz za swoje emocje, za to, co czujesz, za to, że w ogóle masz w sobie te emocje i chęć ich wyrażenia. I niestety, kiedy pojawi się pierwsze, drugie i trzecie przeproszenie w ten sposób, to niestety będzie się ono pojawiało coraz częściej i w pewnym momencie będziesz przepraszać, choć nawet nie będziesz wiedziała już, za co przepraszasz. Wielu moich klientów i wiele moich klientek dochodzi właśnie do takiego etapu, do takiej ściany, kiedy już przepraszają dla świętego spokoju, ale jeżeli mieliby szczerze przed sobą powiedzieć, za co przeprosili, to oni sami już nie wiedzą. Niestety jest to pewien mechanizm, który tutaj w jakiś sposób się napędza i zazębia. Kiedy próbujesz rozmawiać, czujesz dystans, czujesz chłód, czujesz pretensje, a wręcz spotykasz się z bezpośrednim atakiem i zaczynasz to analizować, przypisujesz sobie winę, to zaczynasz przepraszać. Bo jeżeli to ty jesteś winna, to powinnaś przeprosić, a przynajmniej tak czujesz. Tylko trudno jest zmienić cokolwiek w związku, kiedy ty za wszystko przepraszasz, a nawet przepraszasz w sytuacjach, w których już nie wiesz, za co przepraszasz. I jeżeli to, co do tej pory opisałem, jest ci bliskie, to właśnie pamiętaj, że ten cały mechanizm, który tu na różne sposoby opisałem, ma pewną konkretną nazwę. I chodzi tutaj o emocjonalną niedostępność. Ważne jest to, żeby złapać tą nazwę, bo w ten sposób wiesz chociaż, z czym się mierzysz. Możesz wyszukać w internecie różnych rozwiązań na temat tego, jak sobie radzić w związku z osobą emocjonalnie niedostępną. Ale możesz również skorzystać z mojego e-booka, który napisałem wspólnie z żoną. Ona również jest psychologiem i staraliśmy się tego e-booka napisać w taki sposób, żeby trafiał dokładnie w sedno problemu emocjonalnej niedostępności. Właśnie jest to e-book związany z tym poczuciem winy, które jest niesprawiedliwe i które uniemożliwia nam zawalczenie o tą relację w taki zdrowy sposób. Dlatego warto jest zrozumieć mechanizm niedostępności emocjonalnej. Bo pamiętaj, że niedostępność emocjonalna jest pewnym mechanizmem, kiedy to ktoś jest zdystansowany emocjonalnie. Ktoś nie potrafi albo nie chce, bo to też jest bardzo ważne. Niektóre osoby nie potrafią, a niektóre osoby wręcz nie chcą zbliżyć się do ciebie emocjonalnie. Nie chcą się w żaden sposób tego nauczyć. Takie osoby często nie mówią ci, co czują, czego potrzebują, ale ty z jakiegoś względu masz sobie takie wrażenie, że ty powinnaś się tego wszystkiego domyślić. I to jest kolejny mechanizm prowadzący właśnie do poczucia winy. Bo skoro ta osoba nie mówi wprost, czego potrzebuje, jak się czuje, jakie ma w sobie emocje, ale ty czujesz to napięcie, że powinnaś się tego domyślić, to nie ma się co dziwić, że pojawia się w tobie duży pokład poczucia winy. I właśnie w ten sposób powstaje takie błędne koło napędzające toksyczne mechanizmy w tej waszej relacji. Bo kiedy ty masz w sobie nadmierną ilość poczucia winy, to zamiast skupić się na rozwiązaniu prawdziwego problemu w waszej relacji, czyli niedostępności emocjonalnej drugiej strony, ty skupiasz się na sobie. Zastanawiasz się, czy jeżeli jeszcze bardziej się postarasz, to wtedy wszystko będzie dobrze, wszystko się ułoży. I zamiast szukać wspólnego rozwiązania, ty bierzesz całą winę i całą odpowiedzialność za ten związek na siebie. I niestety to jest właśnie ten mechanizm błędnego koła, bo czym większą odpowiedzialność bierzesz na siebie, czym więcej zostawiasz przestrzeni, wygody i luzu dla osoby niedostępnej emocjonalnie, tym trudniej jest tej osobie zobaczyć, że jest tu jakikolwiek problem. Dlatego jeżeli masz w sobie tak duże pokłady tego poczucia winy i czasami nawet nie rozumiesz, skąd to się bierze, to bardzo ważne, że musisz pamiętać, z czym masz do czynienia. Bo prawda jest taka, że ty nie przesadzasz, nie jesteś zbyt wrażliwa, nie dramatyzujesz w takich sytuacjach. Po prostu masz do czynienia z osobą, która jest niedostępna emocjonalnie i która nie chce się dzielić tymi emocjami, która nie chce budować głębszego związku. Bo pamiętaj, że każdy z nas w relacji ma prawo do bliskości, do rozmowy, do wyrażania swoich emocji i do emocjonalnego wsparcia. Pamiętaj, że nie możemy godzić się na życie w relacji, w których musimy się ciągle czegoś domyślać, w których to my ciągle musimy analizować każdy swój gest, każde swoje słowo. Nie możemy godzić się na życie w relacji, w której druga osoba wpędza nas w poczucie winy, bo w ten sposób ma święty spokój. Pamiętaj, że czym więcej poczucia winy w relacji, tym większa jest szansa, że będziesz w końcu w związku, w którym to ty kochasz za dwoje, ale w którym również pojawi się samotność. A samotność we dwoje naprawdę boli. I tak jak powiedziałem ci wcześniej, jeżeli znasz nazwę mechanizmu, czyli emocjonalna niedostępność, to możesz poszukać pomocy, możesz poszukać wiedzy. I tak jak wspomniałem ci wcześniej, napisałem wspólnie z żoną e-booka, który właśnie ten temat rozszyfrowuje i pokazuje, w jaki sposób działa ten mechanizm emocjonalnej niedostępności. Ten e-book pomoże ci zrozumieć, czym dokładnie jest emocjonalna niedostępność. Dodatkowo w tym e-booku znajdziesz wiele pytań, które skłonią cię do refleksji i pomogą ci wyjść z tego błędnego koła mechanizmu poczucia winy. Przestaniesz się obwiniać za wszystko I zobaczysz w końcu, co jest prawdą. Dodatkowo w tym e-booku znajdziesz wiele pytań do refleksji, które pomogą Ci podjąć właściwą decyzję. Bo ja nie wiem na ten moment, czy właściwą decyzją będzie to, żeby odejść z tego związku, czy zostać w tym związku, walczyć o ten związek, ale nie w pojedynkę. Tylko jak to zrobić, żeby walczyć we dwoje? Żeby druga osoba, ta niedostępna emocjonalnie, zobaczyła, że tu jest problem. I to nie ty jesteś tym problemem. Tylko emocjonalna niedostępność jest problemem, którym wy wspólnie możecie się zająć. Dlatego ten e-book nie jest skierowany ani w jedną stronę, czyli w stronę odejścia, ani w walkę za wszelką cenę, tylko jest skierowany do tego, żeby pomóc Ci podjąć najlepszą decyzję w Twojej konkretnej sytuacji. Bo pamiętaj, że ten e-book to nie jest teoria. Ja na co dzień pracuję z osobami, które niestety zmagają się z emocjonalną niedostępnością i wiem, jak wiele jest takich przypadków i wiem również, że nie każdej osobie jestem w stanie pomóc osobiście, na konsultacjach. Natomiast wierzę w to, że ten e-book trafi do wszystkich osób, które tego potrzebują, które potrzebują zobaczyć, czym jest emocjonalna niedostępność, które chcą to zrozumieć, zrozumieć pewne mechanizmy, które rządzą się taką emocjonalną niedostępnością oraz zrozumieć, w jaki sposób taka emocjonalna niedostępność drugiej osoby wpędza nas w poczucie winy. Dlatego jeżeli czujesz, że ten dzisiejszy materiał był o tobie i niestety przeżywasz takie trudne emocje, które tutaj dzisiaj opisałem, to sięgnij po tego e-booka. A ten e-book poprowadzi cię krok po kroku do lepszego zrozumienia tej całej sytuacji oraz do podjęcia właściwej decyzji. Link do tego e-booka znajdziesz pod tym materiałem w komentarzu, znajdziesz go również w opisie. Tam możesz dokładnie przeczytać, w jaki sposób możesz kupić tego e-booka. I pamiętaj, że do niedzieli cena jest promocyjna, ponieważ mamy premierę tego e-booka, więc to jest taki prezent dla Ciebie. I pamiętaj jeszcze jedną rzecz. Kluczowe jest to, żeby rozumiejąc mechanizm niedostępności emocjonalnej, nie brać wszystkiego na siebie. Nie musisz tego wszystkiego dźwigać sama, bo chodzi o to, że osoba niedostępna emocjonalnie musi zrozumieć, że jest to duża przeszkoda do tworzenia związku, jeżeli chce rzeczywiście ten związek naprawić. Jeżeli chce, żeby ten związek to był związek dwóch dorosłych osób, a nie jednej osoby, która się za wszelką cenę stara, a drugiej osoby, która ma bardzo wygodne życie. Bo niestety życie osób niedostępnych emocjonalnie to często jest życie wygodne, ponieważ kiedy ty gryziesz się w język, zwracasz uwagę na każde słowo i na każdy gest, kiedy chodzisz na paluszkach wokół osoby niedostępnej emocjonalnie, to taka osoba ma wygodne życie. I o tym jeszcze porozmawiamy w przyszłym materiale, w którym opiszę trzy mechanizmy związane z emocjonalną niedostępnością, które bezpośrednio prowadzą do poczucia winy. Dlatego jeżeli nie chcesz tego materiału przegapić, to zostaw swoją subskrypcję, a na pewno ten materiał Ci się wyświetli, bo tam dokładnie Ci pokażę takie trzy mechanizmy, które bezpośrednio prowadzą do poczucia winy i jak sobie z nimi poradzić, kiedy już wiesz, jak nazwać pewne rzeczy po imieniu. Także za dzisiaj bardzo Ci dziękuję. Jeżeli temat, który tutaj dzisiaj omówiłem, Cię dotyczy, to pamiętaj, że możesz skorzystać z mojego e-booka. On Cię poprowadzi krok po kroku w tej trudnej sytuacji, a ja zachęcam Cię do dalszego oglądania filmów na temat niedostępności emocjonalnej, żeby jeszcze lepiej zrozumieć swoją sytuację i dać sobie szansę na zmianę.